Właśnie się dowiedziałem, że ministerstwo chce skończyć z tak zwanymi pseudometrami w sprzedaży mieszkań. I wiesz co? To świetna wiadomość dla inwestorów. Przez lata deweloperzy liczyli metry pod ścianami działowymi. To oznacza, że płaciłeś za metry, które faktycznie nie mogłeś wykorzystać w żaden sposób. Niektórzy kupujący tracili nawet kilkanaście procent powierzchni. Jeśli dziś kupujesz mieszkanie inwestycyjne, zawsze sprawdzaj powierzchnię użytkową niecałkowitą, porównuj oferty w tym samym standardzie, pytaj o rzut techniczny wraz z wymiarami. Dzięki tym wskazówkom będziesz mógł zweryfikować faktyczną powierzchnię nabywanej nieruchomości. Dzięki czemu nie przepłacisz za metry, których faktycznie nie będziesz mógł wykorzystać. To właśnie dlatego w Champion Invest sprawdzamy każde mieszkanie inwestycyjne pod kątem opłacalności inwestycji. Nie tylko same metry kwadratowe, ale realną wartość nabywczą nieruchomości, ale też jaki zwrot generuje, bo jednak to jest dla nas najważniejsze w inwestowaniu w nieruchomości. A Ty sprawdzasz powierzchnię przed zakupem? Daj znać w komentarzu, jakie masz doświadczenia związane z tym.